Dzisiejszy film będzie o tym, jak zagalopować. Omówię to na dwóch dosiadach. Żeby było Ci łatwiej, zaczniemy od tego, jak koń stawia nogi w galopie.
Najpierw galop na lewą nogę. Pierwszy krok koń stawia prawą tylną nogą, potem lewa tylna i prawa przednia równocześnie i lewa przednia najbardziej wysunięta. I teraz zobaczymy to jeszcze raz. Następnie galop na prawą nogę. Pierwszy krok lewa tylna noga, następnie prawa tylna i lewa przednia i prawa przednia najbardziej wysunięta. I raz jeszcze. Galop jest chodem trzytaktowym, co właśnie prezentuje dzidzia. Zwróć uwagę, że jest prawidłowo wygięta w zależności od kierunku poruszania się. Czasami zdarzy się, że koń zagalopuje na złą nogę i wtedy jest wygięty na zewnątrz, co znacznie zmniejsza równowagę. Bardziej wyczuwalne jest to na kole. Poprawny sygnał do zagalopowania wygląda tak, że trzymając zewnętrzną wodzę dojeżdżamy do narożnika, wewnętrzną wodzą prosimy konia o wygięcie i przesuwamy zewnętrzną łydkę do tyłu. Dokładnie tak samo wygląda to w półsiadzie. Dojeżdżamy do narożnika, wyginamy konia, cofamy zewnętrzną łydkę.
Najczęstsze problemy z poprawnym zagalopowaniem są wtedy, kiedy koń jest odgięty w zewnętrzną stronę. Żeby poradzić sobie z tym problemem, musisz zagalopować w narożniku. Daj znać, czy masz z tym problemy. Jeśli podobają Ci się nasze filmy, daj nam lajka, kliknij suba i dzwoneczek, bo wtedy będziesz na bieżąco.